To jest raport, który ląduje na biurku każdego prezydenta Stanów Zjednoczonych zaraz po wyborach, po to, żeby prezydent mógł dowiedzieć się, jakie będą trendy, jeśli chodzi o demografię, politykę i przemiany gospodarcze na świecie i żeby mógł potem odpowiednio kształtować swoją politykę zagraniczną i gospodarczą Stanów Zjednoczonych. No i rzeczywiście z tego raportu wynika, że Stany Zjednoczone stracą pozycję lidera przed 2030 rokiem na rzecz Chin, jeśli chodzi o gospodarkę. Chiny będą numer jeden. No i że Chiny będą dalej prowadzić swoją politykę dozbrajania się militarnego i że będą to robić takimi nielegalnymi bądź półlegalnymi środkami, po prostu kradnąc technologię. To, co mnie niepokoi, jeśli chodzi o ten raport, to nie są wcale ich podróbki, to nie są ich samoloty, ani ich atak na surowce, a to jest zdanie z raportu, które Państwu zacytuję, iż należy spodziewać się w ciągu najbliższych kilkunastu lat ataku nowego rodzaju wirusa. Państwo pamiętacie epidemię AIDS z lat 80., która dziesiątkowała Amerykę i Afrykę głównie. Pamiętamy także z historii, co robiła dżuma, czarna choroba, która zdziesiątkowała Europę do tego stopnia, że ludność Europy zmniejszyła się o 1/3. No więc autorzy tego raportu przestrzegają, że w ciągu najbliższych kilkunastu lat, przed 2030 rokiem, należy spodziewać się właśnie nowego ataku, nowego rodzaju wirusa, który zaatakuje i spowoduje śmierć, i to jest cytat, wielu milionów ludzi w każdym zakątku świata w ciągu 6 miesięcy. No i to jest rzeczywiście szalenie niepokojące. Autorzy raportu Krajowej Rady Wywiadu mówią o śmierci milionów ludzi w każdym zakątku świata w ciągu najbliższych 6 miesięcy. To jest właśnie zdanie z raportu. To jest to, co jest negatywne i niepokojące, natomiast to, co jest pozytywne i pocieszające, to jest to, że należy spodziewać się sytuacji takiej, że nie będzie przed 2030 rokiem wybuchu III wojny światowej, a ja od siebie dodam, że pewnie nie będzie także końca świata. Mariusz Max Kolonko, mówię jak jest, Nowy Jork.